To, że ty żyjesz i jesteś względnie normalny po tej biografii, to to jest cud. I to jest cud przez duże, jako ateista mówię, to jest cud.
Tak.
Wiesz o tym, że twoje życie cudem jest.
Tak, wiem. I to właśnie dlatego się zdecydowałem na napisanie tej książki, bo jak sam widziałeś, no nie jest to książka rozrywkowa.
No są momenty rozrywkowe.
<laughs> Są, ale są tak trudne tam dla mnie momenty, że pamiętam, jak cztery lata temu wydawnictwo Znak się zgłosiło, to ja im mówiłem, że nie jestem gotowy, że to, że to nie jest dla mnie. Budowałem nowe, fajne, trzeźwe życie i po prostu nie chciałem wracać do tego piekła, w którym, e, w którym żyłem.
Mhm.
E, no ale z czasem trafiłem do takiego podcastu m, Żulczyka i Strachoty, Co ćpać po odwyku, i odzew był tak ogromny i ludzie zaczęli do mnie pisać, jak dla nich to jest ważne, że ludzie e, no, znani, lubiani mówią o takich rzeczach, przyznają się.
Tak. Czy chcesz powiedzieć, że dla tych ludzi byłeś takim punktem odniesienia, taką latarnią, że można?
Tak, myślę, że do, do dziś to tak jest.
Przepraszam, wzorcem.
Oczywiście nie chcę brać takiego... Tak.
Nie zdziwiło cię to?
Bardzo.
A nie boisz się takiej teorii głęboko psychologicznej, że człowiek się nie zmienia, tylko zmieniają się jego wewnętrzne kłamstwa na jego temat?
Znaczy ja wiem jedno, aniołem nigdy nie byłem i już nigdy nie będę. Jest u nas takie powiedzenie u uzależnionych, skiszonego nigdy surowy nie będzie. No <laughs> i taka prawda jest, no. I ja sobie z tego zdaję sprawę, to jest praca na całe życie i oczywiście wydanie takiej książki to jest ogromna odpowiedzialność, bo co jeśli ja bym się teraz wyłożył, będąc autorytetem dla wielu ludzi.
Bardzo ładne. Oj nie, to znaczy to zrobiłbyś krzywdę już w tej chwili dziesiątką, a może nawet setką tysięcy ludzi.
Dokładnie. Dokładnie.
No.
I dlatego to mnie też mobilizuje.
Oni ci zawierzyli.
Można tak powiedzieć i, i, i wiesz,
Jezu, ja przy tobie chyba zacznę być wierzący za chwilę.
co ty?
Naprawdę.
Nie.
Jest jakaś taka...
Dać ci różaniec, bo mam ze sobą.
Nie, mam własny, dziękuję.
No, ale jaki ładny, zobacz, zielony.
Naprawdę mógłbyś mi dać?
Tak, no.
Bardzo ci dziękuję.
Kurde, ale będę, no stary, strasznie się cieszę.
Dziękuję ci. Bardzo dziękuję, naprawdę.
No to proszę, ja go specjalnie wziąłem dla ciebie.
Co się mówi? Bóg zapłać, tak?
No ale jeszcze co łaska, ty. <laughs>